Historia tego miejsca, tak naprawdę całego tego terenu, zaczyna się już w czasach krzyżackich, kiedy krzyżacy budują tutaj pierwszy młyn wodny, który prosperował przez bardzo wiele lat. Obiekt wielokrotnie podpalany, plądrowany, niszczony, jak również odbudowywany, ale to tak naprawdę jego historia nie wiąże się jedynie z zakonem krzyżackim, bo później przez wiele lat funkcjonował jeszcze na potrzeby miasta. Ale nie o tym chciałem dzisiaj mówić. Nie młyn jest celem mojej wyprawy właśnie w to miejsce. Historia samego młyna, jego powstanie, funkcjonowanie wydaje się być bardzo ciekawe. Jednak zbiornik, który znajduje się za moimi plecami, tak naprawdę 2 metry, a być może stoję w tym zbiorniku, bo jego pierwotny obrys moim zdaniem był dużo większy, wydaje się być równie ciekawa, jeśli nie bardziej. Zbiornik, który pełnił funkcję kąpieliska miejskiego ze względu na spore zanieczyszczenie okolicznych jezior.
I w tym momencie kilka szczegółów przestaje być spójnych. Wiele osób potwierdza, że faktycznie jeszcze 15, 20, 25 lat temu przychodziło tutaj, korzystało z tego akwenu w soboty, niedzielę. Aczkolwiek wiele z nich tak przytacza jeden szczegół, że tutaj gdzieś istniały fundamenty, właśnie w tym zbiorniku wystawały jakieś tam fundamenty, bloki skalne, z których to skakali na te głębsze, na głębszą wodę, skakali na główkę powiedzmy z tych właśnie fundamentów. I tutaj ta historia przestaje być spójna, bo jeżeli to miasto postanowiło umocnić brzeg jakby tego akwenu, to moim zdaniem beton, a już tym bardziej wystające fundamenty nie są najlepszym rozwiązaniem, jeżeli miało to być kąpielisko miejskie. Słuchajcie, cześć, dzisiaj drugie podejście. Dzisiaj już nie jestem tutaj sam, jest ze mną Adam. Nie możemy jakoś odpuścić tego tematu. Wzięliśmy ze sobą linę, mamy wodery, a w tym miejscu znajduje się właśnie ten zbiornik, który pokazywałem Wam ostatnio. Plan jest bardzo prosty i mało skomplikowany. Zakładam wodery.
Ja przywiązuję Radka.
Adam mnie ubezpiecza, czyli trzyma za tą linkę, jakbym gdzieś tam po prostu wpadł w jakiś muł i nie mógł się wydostać. I próbuję tam wejść i po prostu znaleźć ten istniejący fundament, o którym Wam opowiadałem. Wezmę sobie tego kija do ewentualnego podparcia. To jest długi. Te węgorze to mnie nie zaatakują.
<laughs> Wiesz co, one są mięsożerne, ale bardziej padlinę <laughs> wolą.
Ty daleko to nie wejdziesz w tych woderach.
Tu jest głęboko.
No bo tu mógł grunt się zmienić, nie? Mogło być wejście z plaży łagodne, czyli te słupki mogą być dość blisko.
Ty, bo ja tutaj to ja... Tu dlatego jest tak płytko, bo ja stoję na korzeniach, nie?
A.
O, a zobacz, co tu jest.
Ile tam może być? Wyjmij ten kij teraz.
Dobry metr.
No.
I to jest taki ewidentny skos, nie? Albo głębiej. Wow. Nie ma to szans, powodzenie tej misji.
Próbuj, <laughs> nie poddawaj się, przejdź.
Ja stoję cały czas na korzeniach.
No weź nogę niżej.
Noga w momencie, gdy mi spada w bok, to leci jeszcze, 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 jeszcze.
No ile?
Więc już tutaj nie mam dna. Znaczy nie mam dna. Nie ma to sensu.
A może z innego miejsca? A weź spróbuj tam chociaż z boku. Może akurat tu jest tak. Spróbuj tam z boku. Czekaj, bo mi kadr ucieka.
To sam. O, widzisz? Patrz, ile leci kij. To tutaj mamy dotąd. Czyli już jakby...
Czyli tu raczej już trzeba by było popływać, żeby to sprawdzić. No.
Czyli już mam do pasa. Dobra, misja niestety
Incomplete.
zakończona niepowodzeniem. Ważne, że próbowaliśmy.
Dokładnie.
Pogadamy chwilę jeszcze o tym. No właśnie.
Woda była, nie trzeba było przechodzić tyle plażą do wody, tylko tak jakby z lasu, tak jak tam, nie?
Dlatego mówię, ja twierdzę dalej, że te rozlewisko tutaj to po prostu naturalnie się tak zamuliło. A że my stoimy już na tym zbiorniku.
No my jesteśmy tu tak naprawdę po 20 latach, odkąd tu przestali przychodzić ludzie.
Więc na dobrą sprawę fundamenty mogą być gdzieś dosłownie pod naszymi stopami.
No te słynne słupki betonowe wystające. No ale te drzewo też tak nie urosło znowu, nie? Myślisz, że ono może być
W tamtym miejscu jest jeszcze jedno wejście. Przenieśmy się tam. Jest takie, wiesz, ja tam jak chodziłem, widziałem, że jest, może można tam się dostać, wejść. Przenieśmy się może w tamten punkt.
trzcinami, to tak się wydaje, że mogła już być woda, nie? Jeszcze 4 metry przed. Czyli prawie, że do tego drzewa, nie?
No ja nie wiem, ja tu nigdy nie byłem. W sensie w czasach jak to funkcjonowało.
No ja byłem tu 25 lat temu.
Więc pewnie to drzewo wtedy było po prostu krzaczkiem.
Niemożliwe. To wszędzie tu woda była, nie? Tu normalnie zbiornik był. Tu było tylko takie małe zejście z plaży i woda.
Czyli tak jak mówię, no to jest nierealne, żebyśmy cokolwiek tutaj dzisiaj mogli znaleźć. Dlatego już w tym miejscu, gdzie próbuję wejść w woderach, jest tak głęboko.
Tak.
Podobno maksymalna głębokość tutaj to była jakaś tam 1,70 m, 80 m. Więc dlatego, biorąc pod uwagę, że to jest jakieś 10, no może nie 10, z 5-6 metrów od prawdopodobnie rozpoczynającego się tego akwenu, to pewnie tutaj jest jakaś głębokość tam metr, 1,20 m by to pasowało, na środku 1,70 m, 80 m. Tak.
No tak.
Dobra, jako że tu jesteśmy, a ja jeszcze nie zdjąłem woderów,
Wiem, że kiedyś po prostu można było...
zobaczymy z tej strony, jakby spróbujemy to potwierdzić, czy tu jest taka. Szkoda, że nie mam żadnego tego kija.
A chcesz linę?
Zobacz, co tu się dzieje. I wpadam, nie? To jest...
Już padasz? Nie, no dopiero miałeś po kolano.
Znaczy, chodzi mi o to, że teoretycznie stoję, ale ja stoję po prostu na roślinach.
No tak.
Teraz na tych trzcinach stoję, na ich systemie korzenowym.
Ale zobacz, tu jest udeptane jakby wejście głębiej, czyli ktoś tam może wchodził, jakiś rybak między trzcinami.
Więc tam łódka jest, po prostu ktoś wpuszcza łódkę.
Albo ktoś wpuszczał łódkę.
Dlatego to jest. Stoję teraz na tych trzcinach. Pewnie by mi się udało przejść kawałek.
A może jednak weźmiesz tą linę ze sobą?
Natomiast
Może ten sprzęt zdejmij i kawałek dalej przejdź. Bo jak ci się zanurzy sprzęt do wody?
To dosłownie na tej roślinności, no mogę sobie skakać na niej, nie? No ale nie ma to sensu, tak?
Nie no, tym bardziej, że z tej strony tych słupków nie było, one były z tamtej strony. Z drugiej.
Po prostu nasza misja się nie uda, nie jesteśmy w stanie sprawdzić tego. Ten teren już się tak bardzo zmienił, że jest to po prostu nierealne, a pewnie zostanie to zagadką, chyba że tu liczę na ciebie, że dokopiesz się do źródłowych materiałów jakichś niemieckich, bo pewne jest jedno, że Niemcy tu byli na tym terenie.
Do źródłowych materiałów? Tak.
Kwestia, co robili. Dobra, ja już przebrany. Idę jeszcze tutaj do Adama. Tu znajduje się ta tama właśnie, którą widzieliście wcześniej.
Tu jest jedna, a tam jest druga, nie? Kawałek dalej.
Tak.
I zobacz, jaka czysta woda. No, to stal, nie? Dobra. Zwykła stal. Tyle lat w wodzie, jak nowa.
No, nic się z nią nie dzieje.
Dzisiaj to już by było próchno w tym miejscu.
Dobra, z tej oto tamy się z wami żegnamy. Zagadka niewyjaśniona, jak się czegoś dowiemy, jakiekolwiek informacje, materiały, będziemy informować na bieżąco. Może ktoś z was cokolwiek wie, byłoby to bardzo pomocne i przydatne nam, bo tematu nie zostawiamy, tak? Na razie
No nie, no trzeba to zbadać do końca.
dokładnie, także temat będzie cały czas w naszych głowach się jakoś tam przebijał. Jeżeli do czegoś się dokopiemy, to tak jak mówiłem, na pewno was poinformujemy. Natomiast w tym momencie kończymy. Jeżeli materiał wam się podobał i doceniacie to, co robimy, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Jeżeli ktoś jest pierwszy raz na kanale, zapraszamy do dodania subskrypcji. Nowe materiały są w każdy piątek.
O godzinie 19.
Trzymajcie się.
Cześć.